Jeśli i Ty masz problemy z cerą, pracujesz w warunkach stresowych bądź Twoja skóra jest narażona na działanie szkodliwych czynników zewnętrznych, obejrzyj ten materiał, bo być może właśnie odkryłam produkt, który wreszcie pomoże Ci uporać się z Twoimi problemami skórnymi, a dodatkowo znakomicie wpisuje się w najmodniejszy trend kosmetyczny dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku – skinimalizm. Jest w stu procentach naturalny, nie zawiera konserwantów, silikonu, mikroplastiku ani syntetycznych substancji zapachowych. Oto on, krem do twarzy z probiotykami marki CultCare, który dla Was przetestowałam. Pod intrygująco brzmiącą nazwą kryje się młoda kobieta o imieniu Kira, pochodząca z Frankfurtu nad Menem, która po latach pracy w koncernach kosmetologicznych postanowiła rzucić pracę na etacie i stworzyć swój własny produkt. Jak jej wyszło? Krem, który stworzyła, moim zdaniem może zrewolucjonizować rynek produktów kosmetycznych z probiotykami.
Ocean.
Aufmachen?
Ja.
Dobrze, mama otworzy. Jakie było moje pierwsze wrażenie, kiedy rozpakowałam ten, e, pięknie wyglądający produkt? sześćdziesiąt mililitrów. Zdejmujemy osłonkę. Pierwsza próba, pierwszy test na dłoni. I już od razu widać, że, że jest to bardzo dobry produkt. No, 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 zobaczcie. Zobaczcie różnicę na dłoni. Jak wygląda moja ręka w miejscu, gdzie posmarowałam ten krem. Mam nadzieję, że to widać, jak zareagowała skóra, jak jest od razu w tym miejscu nawilżona. O. Producentka postawiła na wysoką zawartość podstawowego składniku produktu, jakim jest, e, probiotyk Bifida Ferment Lysate, co oczywiście wpływa na skuteczność i działanie produktu. Oprócz tego w jego skład wchodzi kompleks omega trzy, lecytyna, gliceryna, emolienty, ekstrakty roślinne, masło shea, witamina E, która jest przeciwutleniaczem, wyciąg z nasion drzewa arganowego, substancje odżywiające skórę, ekstrakt z ryżu, wyciągi z owoców, y, a ponadto kwas cytrynowy, który rozjaśnia skórę. Jednym słowem wpakowała do tego kremu chyba wszystkie najbardziej naturalne składniki. Nie muszę tłumaczyć, że probiotyki to innowacyjne rozwiązanie dla wielu problemów skórnych, a to dlatego, że wykazują, e, działanie ochronne i głęboko regenerujące i to na poziomie D N A. Co jednak wyróżnia ten produkt, em, krem do twarzy z probiotykami, spośród innych tego typu produktów dostępnych na rynku? Przede wszystkim jest to produkt, e, nie tylko głęboko nawilżający, e, łagodzący zaczerwienienie i regenerujący, ale, co też unikatowe, jeżeli chodzi o produkty z probiotykami, działa przeciwzmarszczkowo.
Jest to zatem krem przeciwzmarszczkowy także, idealny dla kobiet trzydzieści plus, który można stosować zarówno jako krem na dzień, jak i na noc. I to jest faktycznie moim zdaniem zaleta tego produktu. Musimy, nie musimy kupować dwóch, mamy tutaj dwa w jednym. Ponadto kosmetyk ten jest odpowiedni dla wszystkich typów cery. Krem ten jest lekki, idealnie się wchłania i pachnie lasem. Probiotyki mają również działanie lecznicze, w tym sensie, że jeżeli na skórze są jakieś stany zapalne, to kremy, kosmetyki generalnie z probiotykami wspomagają procesy właśnie regeneracyjne skóry. W estetycznym i ekologicznym opakowaniu, to jest drewno, jest aż sześćdziesiąt mililitrów produktu. Dużo. Dlatego uważam, że krem ten wart jest swojej ceny, tych sześćdziesięciu pięciu euro, i polecam go każdej kobiecie, która szuka kosmetyku do codziennej pielęgnacji cery, a przy okazji chciałaby uporać się bądź zapobiec problemom skórnym. Zapraszam Was do subskrybowania, lajkowania, udostępniania i polecania naszego rozbudowanego bloga kawowego, bowiem chcemy dotrzeć do jak największej liczby odbiorców, a przede wszystkim chcemy być dla Was, chcemy, aby nasze porady i nasze materiały przyczyniały się w dużym stopniu do zwiększenia Waszej wiedzy o kulturze, o lifestyle'u, o nowościach modowych i urodowych. Ja tymczasem pozdrawiam Was bardzo serdecznie, żegnam się z Wami środowo i do zobaczenia. Cześć!